W nocy minus piętnaście stopni, no i jak mróz już wszedł na wewnętrzną stronę szyby, to jest naprawdę grubo, jeżeli chodzi o pogodę. Wyczyściłem sobie wszystko, no i ruszam nad jeziorka, zobaczymy, czy coś się dzieje. Znaczy nie wszystko, wyczyściłem tak, żeby po prostu było widać. No i zobaczymy, co tam się będzie działo, bo mróz jest srogi. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda, jak z jakiejś bajki. Jedziemy nad jezioro, widzę, że tam są samochody, także pewnie już są pierwsi śmiałkowie, którzy wchodzą na lód. Zaraz zobaczymy, czy coś złowili. No mega, jak z jakiejś bajki to wszystko wygląda. Te drzewa pokryte szadzią, mrozem, no kurczę, coś niesamowitego. Dużo samochodów, zaraz zobaczymy, czy ktoś tam wędkuje. Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Mateusz Chiocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, przyjechałem nad moje lokalne starorzecze zobaczyć, czy biorą jakieś ryby, czy w ogóle jest szansa wejść na lód. No ale zerkam sobie tutaj przez okno, jest masa ludzi, widzę poszczególnych wędkarzy, także myślę, że da się wejść na lód. No i cóż, mam wędeczki, mam świder, mam toporek, więc będę próbował łowić, tylko zobaczymy, czy da radę łowić, bo niestety nie kupiłem ochotki, nie kupiłem jakichś robaków, więc będę próbował na same mormyszki, na same blaszki. No i cóż, mam nadzieję, że te ryby będą brały, także nie przedłużam, zachęcam do subskrypcji, komentowania. Ja idę nad starorzecze i zobaczymy, co się dzieje u chłopaków. Jak za starych, dobrych czasów, zobaczcie, ile ludzi. Było jeszcze więcej, tylko się chłopaki zwinęli i pojechali na inne jeziorka, ale rybki biorą w najlepsze. Ja jeszcze nie zdążyłem wędkować, ale chłopaki tutaj, kurczę, dają czadu.
Dawaj, yy, yy, z przodu git, z tyłu tylko palec pod ogon.
Niesamowite, tak.
Pozdrowienia dla Wideł Trzech Rzek. <laughs> Oglądamy kanał.
<laughs> Nie mogę pokazywać gdzie, bo to jest sekretne jezioro, ale kurczę, ryby piękne.
Tak jest.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Takie okonie. Przecież ja takich z trzy lata nie widziałem. Niesamowite, piękne ryby.
Nie no, ja dwa lata temu zajebałem czterdzieści chyba trzy.
No ja wiem, ale wiesz, jakby tutaj u nas w okolicy, na Mazurach się takie łowiło, ale tutaj na tych naszych przyłowionych jeziorkach, no niesamowite. Co tu się dzieje? Chłopaki łowią cały czas okonie. Ja łowię na żuczki, ale trochę nie mam pojęcia. Nie wiem, czy dobrze prowadzę. W każdym razie pierwszy lód obdarował pięknymi rybami i naprawdę, naprawdę te ryby są. Jesteśmy wszyscy zaskoczeni, bo nikt nie myślał, że w ogóle w tym jeziorku są takie ryby. A tu proszę bardzo, okonie po trzydzieści siedem centymetrów, po czterdzieści, może i mi się coś fartnie. O, w końcu i ja mam pierwszego okonia, wziął na żuczka, takiego pomarańczowego, różowego. Nie jest za duży, ale myślę, że tak dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć centymetrów. Fajnie, że coś się dzieje, można sobie wędkować. No i fajnie, że tu jesteśmy całą ekipą. Jest, kurczę, po prostu fajna atmosfera, jak za starych, dobrych czasów w latach dziewięćdziesiątych. Dobra, rybę może nie wypuszczać go, bo odprowadzi, nie? One trochę mogą pożyć sobie na lodzie. <laughs> Dobra, rybkę wypuszczamy. Tak, chlaps. Niektórzy mówią, że nie lubią wędkowania na lodzie. Ja uwielbiam, bo jest to okazja do spotkania się z fajnymi ludźmi. No jest tutaj naprawdę fajna ekipa. Wszyscy gadają, żartują, łowią ryby. No coś niesamowitego. Jak za starych dobrych czasów w latach dziewięćdziesiątych, kiedy po prostu całe dnie się spędzało na lodzie. Jedni wędkują, inni się ślizgają, inni jeszcze tam sobie piją. No fajne klimaty. Naprawdę, coś niesamowitego. Ośnieżone pomosty, zamarznięte trzciny, no jest klimat. Albo tam zobaczcie, jaka piękna bezkres lodu. Fajne te wędkowanie, bo przyjechałem sobie tutaj na spontanie, nie wiedziałem, czy będzie lód, nie wiedziałem, czy w ogóle będą ryby brały, nie kupiłem sobie ochotki. No a przyjechałem, spotkałem chłopaków, spotkałem przedstawicieli Mikado, poratowali mnie fajnymi żuczkami, na które zdarzają się jakieś brania. Także super, no można się pobawić, powędkować, tak właśnie niespodziewanie, trochę z zaskoczenia. I takie wędkarstwo jest po prostu najfajniejsze. Kiedy nie wiemy, po co jedziemy, a łowimy ryby i po prostu się fajnie dzieje. Teraz tak prowadzę sobie trochę na oślep, bo nagrywam, ale generalnie wiem, jak prowadzić żuczki i blaszki. Czekamy na piękne, duże ryby. Uroczo wyglądają te pomosty nieśmiało wystające z trzcin. Gdyby nie zima, gdyby nie mróz, gdyby nie lód, nigdy nie zobaczyłbym ich z tej strony. A tak to mogę. Coś wspaniałego. Dobra, koniec tego pieprzenia. Trzeba te dziury wszystkie oblecieć tutaj trochę dalej. I zobaczymy, może tu się te ryby przemieściły. A jak się nie przemieściły, to będziemy próbować. Bo się robi zimno. Ta dziura to moment i zamarza, kurczę. No ale jest urokliwie, trzeba przyznać. Tutaj płycej. Tutaj kiedyś łowiłem, ale płoteczki. A okoni nie, no chociaż jakieś tam małe pojedyncze się trafiały.
To jest właśnie magia wędkarstwa podlodowego. Łowisko otwiera się na godzinkę, łowimy wtedy okonie w granicach czterdziestu centymetrów, a później przez cały dzień nic. <laughs> Przerwa. No ale nie poddaję się, liczę na to, że po prostu te rybki jeszcze się gdzieś tutaj uruchomią. Szkoda, że nie ma tej ochotki, bo ta ochotka na pewno by poprawiła skuteczność. No i cóż, przejdę sobie jeszcze raz te wszystkie dziury, tam gdzie na początku złowiłem okonia, gdzie chłopaki łowili i zobaczymy, czy się uruchomią. Być może będzie tak, że po prostu po piętnastej znowu otworzy się okienko i zaczną brać. Ale już zgrabiałe ręce i trochę tak gorzej się prowadzi. Tak delikatnie sobie macham, podnoszę, opuszczam. Czasem bardziej agresywnie, czasem delikatniej. Szybko dziura zamarza. No ale właśnie, to jest pierwszy lód. Podczas pierwszego lodu powinny one dobrze brać. A jak nie pierwszy lód, to jedziemy za tydzień na Mazury. Już się z chłopakami umówiliśmy, jedziemy całą ekipą i mamy nadzieję, że tam będzie rzeźnia. Kurczę, już się zimno robi. Mamy taką teorię, że na początku były trzy dziury, to do tych trzech dziur te ryby ciekawskie podpłynęły, a później pojawiła się tutaj zgraja ludzi, nawalone dziur, światła, rozgardiaż i ta ryba się po prostu rozpierzchła. No ale zobaczymy, może jeszcze coś tutaj wyjdzie pod wieczór. Doczekałem się, wziął taki podwieczór. Może nie jest zbyt olbrzymi, ale jednak piękny okonek, fajnie. Można wędkować dalej, wypuszczam tutaj chłopaka, no i łowię dalej, ale mam rozwalony paluch. No ale czasem tak bywa, jak się pracuje. Pływaj, przyjacielu, w morza i oceany. Słońce chyli się ku zachodowi, jeszcze z dwadzieścia trzydzieści minut i będzie po wszystkim. No ale rozpoczęcie sezonu jak najbardziej na plus, bo wpadło kilka fajnych, przyzwoitych rybek i ja złowiłem co prawda dwa okonie, ale chłopaki łowili, było co nagrywać, było co pokazywać. No takie rozpoczęcie sezonu podlodowego to jest to. Dobra, jeszcze chwilę powędkuję i zobaczymy, czy coś tutaj wyjedzie. No już się robi taka szarówa, mróz wjeżdża coraz śmielej, także obłowię jeszcze te dziury, gdzie z rana były brania. A jak nie będzie nic, to nie będzie nic. Nikt nie powiedział, że musi być Eldorado. Ale próbuję do samego końca, się nie poddaję, kurczę. Jadę z tymi rybami. Tutaj to za duża impreza była, po prostu za dużo ludzi, za dużo dziur. I ta ryba się rozpieszła, no ale jeszcze sobie na koniec to sprawdzę. Może coś wyskoczy, a jak nie, to trudno. Powiem wam szczerze, że kupiłem sobie nową tą wędeczkę ze szpulą mocowaną na stałe, no i jest to jednak dużo lepsze rozwiązanie niż te bałajki. Te bałajki wiadomo fajne, bo można mieć kilka, ale tutaj się otwiera kabłąk, zjeżdża żyłka i się nie bawisz, kurczę, zwijasz, czy tam nosisz w zębach żyłkę, tylko po prostu przemieszczasz się szybciutko. Do takiego amatorskiego łowienia jak znalazł. W tej dziurze miałem jedno branie i zobaczymy, czy tutaj coś się będzie działo. Kurczę, bo to, to tak trochę bardziej z brzega może. Gdzieś tu się uchował jakiś jeden okoń.
Dobra, to by było na tyle. Oczywiście się nie popisałem, ale jakieś ryby wpadły. Były fajne ryby u innych wędkarzy. Także dzień zaliczony na plus. No i cóż, spadam, bo już jest minus dwanaście stopni. Nie ma co ryzykować odmrożenia czy też choroby. Lepiej sobie poczekać. Tym bardziej, że sezon dopiero się zaczyna. Będzie jeszcze dużo okazji do wędkowania. Także nie przedłużam. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, a ja idę do auta.